Więc zakręćmy tym kołem nagród.
Koło fortuny.
Koło fortuny, koło prezentów. <laughs> Siemaneczko.
Cześć.
Święta się zbliżają. Trzeba kupić jakiś prezent. Mikołajki. A to zawsze jest ciężki wybór. Dość skomplikowane, co kupić drugiej osobie. Więc w sumie
No, chcieliśmy Wam tutaj ułatwić troszeczkę i podpowiedzieć kilka produktów z naszej oferty, które sprawdzą się zarówno na Mikołajki, jak i oczywiście na zbliżające się święta. Mamy tutaj produkty z, że tak powiem, różnych działów. Część to jest wyposażenie roweru, część to jest afterbike właśnie, jak chociażby nasze autorskie czapeczki z pomponami, z różnymi hasłami.
afterbike taki.
Kręcę, bo lubię, vamos, vamos, szosa sucha, bike life i cyclist inside.
Z takich jeszcze afterbike'owych rzeczy to na przykład fajny pomysł to jest zakręcona wycieraczka w dwóch wersjach. Tutaj mamy zakręconą chatę plus jeszcze z samym rowerkiem, a później nie wiem, na przykład nie wiem, tu dużo tych rzeczy mamy, ale przykładowo owiki to jest też bardzo trafiony prezent. Zawsze można odświeżyć sobie rower, dodać jakiegoś koloru, później, no nie wiem, skarpetki kolorowe, tu na przykład w pizzę, no po kolarze lubią pizzę i to jest norma, czyli jakieś inne wzory. Później,
No mamy tutaj serię produktów typowo zimowych, jak choćby rękawiczki Gobika. Tu są rękawiczki Zero i rękawiczki Nóg. Jedne typowo na minusowe temperatury, drugie raczej na okolice zera. Mamy tutaj również komin zimowy Assosa, najcieplejszą wersję bielizny. To jak ktoś jest zmarzluchem, to warto go wyposażyć na okres zimowy w tęże bieliznę, bo to jest naprawdę, naprawdę ciepła bielizna. Tutaj mamy nowość od Assosa, spodnie Hubu, też bardzo fajne dla kolarzy nie bojących się pogody zimnej. Świetna sprawa, bo Assos tutaj widać, że nieco, nieco bardziej pomyślał. Mamy spodnie w kroju zbliżonym do Equipe RS tych najdroższych, natomiast tutaj nie mamy tych ściągaczy na nogawkach, za to mamy dodatkowo docieplone kolanka, mamy membranę w kroku, no i wkładkę wiadomo S9 z tej serii. Także to jest bardzo, bardzo fajny produkt, nowość w tym sezonie.
a jak komuś jest jeszcze zimno i te spodenki nie wystarczają, to można się nakremować maścią <laughs> rozgrzewającą, a później jak już po treningu na przykład maścią regeneracyjną. Tak samo jest maść przed jazdą na otarcia, tak samo tutaj od Assosa. No i co?
Kolejny produkt, który się sprawdzi przed jazdą, po jeździe i nawet w trakcie, to kawka Peletoni. Do niej mamy również filiżaneczki, czy to espresso, czy to większe nieco na cappuccino, ale również od nas w tym roku nowe wzory kubeczków i nowe kubeczki. Tutaj jest wersja metalowa, tu jest wersja ceramiczna.
Proszę bardzo.
Przed wyjściem też trzeba nasmarować rower, więc też fajnie się sprawdzi wosk od Squirta. No i później przykładowo tak, na takie trudniejsze warunki też są bardzo ciekawe portfele od Gobika, gdzie można schować telefon, kartę i inne potrzebne rzeczy.
To jest ta wersja zimowa, tak? Na niskie temperatury.
Jest wodoodporny, więc też nie przemoknie i bezpiecznie możemy tu przechowywać rzeczy. Tak samo jak na przykład podsiodłówki. To jest akurat Scicona, gdzie spokojnie tutaj można zmieścić dętkę, pompkę i naboje. Tak samo są z Cycology, czy też na przykład właśnie takie pojemniki na narzędzia. Wkłada to się zamiast bidonu i tu też można schować i pompeczkę, i kasę, i dętkę, i naboje, co tylko się chce, nawet kurtka się zmieści, więc sprawdzone.
Świetnym prezentem i to całorocznym tak naprawdę będą zawsze czapeczki. Tu akurat mam na sobie świeżynkę, nowy wzór od Cinelli, ale mamy w ofercie no, prawie 200 czapek z różnych materiałów, różnych wzorów, więc myślę, że dla każdego kolarza znajdzie się odpowiednia wersja. Tutaj z wyposażenia jeszcze stricte rowerowego, bardzo cenione i niezawodne oświetlenie od Noga, jak również, trzeba o tym pamiętać, to jest teoretycznie obowiązkowe wyposażenie roweru, dzwonek. Co więcej tu mamy?
Woreczki. To też jest fajna opcja na prezent. Dzień dobry, dzień dobry. To właśnie dostawa Endury.
O, Mikołaj przyjechał. Dzień dobry.
O, Mikołaj przyjechał, witamy. <laughs> Ho, ho, ho.
Prosto z Niemiec.
No to taki nie za dobry ten Mikołaj, no.
Mikołaj z Niemiec. No właśnie. Ale Niemców już mamy za sobą.
Ale dobrze, jest plecak.
Aha, i tu jeszcze taki dodatek stylistyczny, ale i dla zapominalskich. Okulary Alby w wersji Lay, Delta Lay, czyli taki bardziej, powiedzmy, że damskiej, mniejszej oprawce, jak i w wersji standardowej Delta. Tutaj uwaga, pro tip. Załóżnik może służyć jako mieszadełko do kawy.
Dość drogie to mieszadełko, ale myślę, że warto. Kolejną opcją są bidony. To też jest bardzo fajny prezent. Zawsze trafiony, bo bidony często się wymienia. Tutaj mamy wersję Chill z termiczną izolacją, która utrzymuje zimne napoje dłużej. Tu wersja bez. Też są w wersji 620 i 710 ml. Rozbieralne dzióbki, więc można je wyczyścić bardzo szybko. I co? Chyba jeszcze Michał nie wspomniał o czapeczce, ale tej takiej typowo zimowej, jesiennej albo zimowej od Asosa. Też jest ciekawy produkt na prezent i
No to taki must have kolarski, tak. Co tu jeszcze mamy? Na trudną pogodę mamy jeszcze produkty od Ass-Savera. Tutaj wersja podstawowa, ale z grafiką. Lada moment pojawią się też takie pełniejsze trochę błotniki z serii Wing Win.
No a gdyby?
A jeszcze, zapomnieliśmy, no, najważniejszego, przecież koszuleczki.
A właśnie.
To jest też fajny właśnie prezent.
Bawełniane t-shirty bardzo dobrej jakości marki Gobik. W tej chwili w trzech wersjach. Pewnie lada moment też się pojawił jakieś tam granatowe i chyba coś z różowym dla pań.
No jak już nie macie innego pomysłu na prezent, to też
Właśnie, jeżeli nie chcielibyście się pomylić i jakby osobie obdarowywanej nie zrobić problemu zamiast prezentu, to opcją jest jeszcze bon podarunkowy. U nas w zasadzie na dowolną kwotę możecie taki bon zakupić, czy to do wykorzystania na miejscu, czy internetowo. Więc to jest zawsze pewniak. Może nie jest to prezent taki wyszukany, <laughs> ale na pewno osoba będzie obdarowywana bardzo zadowolona.
kreatywny. No i to tyle chyba.
Na razie tyle. Pewnie jeszcze się pojawią jakieś produkty przed samymi świętami, to będziemy Was informować.
Warto śledzić naszą stronę, Facebooka, Instagrama.
Tymczasem właśnie obserwujcie nasze socjale i pamiętajcie, że Mikołajki już we wtorek, także śpieszcie się z zakupami, żebyśmy zdążyli z wysyłką.
No, więc na razie my idziemy rozpakowywać prezenty od pana Mikołaja.
Do zobaczenia, cześć.
Heja.